Drodzy Państwo, obchodzimy dzisiaj święto niepodległości Polski, 102. rocznicę odzyskania wolności po wielu latach niewoli. Wspominam dzisiaj ze wzruszeniem, jak odbywaliśmy jeszcze niedawno to święto na Rosie, kiedy wszystkie środowiska Polaków na Litwie składały wieńce kwiatów, kiedy patrzyliśmy z szacunkiem na naszych kombatantów, harcerze pomagali w organizacji całej uroczystości, śpiewaliśmy wspólnie hymn, wspólnie modliliśmy się, dobiegał bieg niepodległości i wreszcie turyści z Polski, licznie zazwyczaj obecni, często nie kryli łez wzruszenia, kiedy przyglądali się tej uroczystości. To wszystko jest teraz niemożliwe. Musimy zadbać o nasze zdrowie, zdrowie naszych bliskich, o bezpieczeństwo całego kraju Litwy. Dlatego nie możemy już organizować tak dużej uroczystości. Ale to jest też okazja, żeby pomyśleć troszkę o istocie tego święta. Tutaj przecież na tym cmentarzu leżą ludzie zasłużeni dla odzyskania niepodległości, dla walki o nią, dla pracy na rzecz niepodległej Rzeczpospolitej i o nich myślimy dzisiaj z wdzięcznością. Przecież ich walka nie zakończyła się wtedy, jeszcze w XX wieku czekały nas trudne momenty walki zbrojnej o odzyskanie niepodległości. W tej chwili możemy powiedzieć sobie, że Polska i Litwa są bezpieczne. Mamy potężnych sojuszników, jesteśmy w NATO. Wczoraj prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda podpisał ratyfikację umowy ze Stanami Zjednoczonymi o wzmocnionej obecności amerykańskiej na terenie Polski. Oznacza to wzmocnienie infrastruktury, zwiększenie liczby żołnierzy, również zwiększenie możliwości przerzucania wojska. Nasi przodkowie zasłużeni mogą więc spać spokojnie, a my świętujmy. Życzę wszystkim zdrowia i powodzenia. Dziękuję bardzo.